Rany! Bracia Amal!
Zostali kupieni przez sułtanów? No nie!
Chyba tylko bogatego właściciela sułtanów stać na kupienie wszystkich trzech braci naraz.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi, by stawić im czoła.
Ha, nikomu nie uda się przechytrzyć Joe. Mam wzrok Rysia.
Zbierajcie się, chłopaki. Czas uzupełnić bank informacji. Sułtani grają jutro z Hydrą. Będziemy ich obserwować.
A gdzie ma się odbyć ten mecz?
W Dubaju, matadorze.
Dobra, dobra. Goodbye, trenerze. W drogę. Co jest takiego wyjątkowego w grze tych trzech braci?
Za chwilę podchodzimy do lądowania w Dubaju. Temperatura na zewnątrz wynosi czterdzieści dwa stopnie Celsjusza.
Ech, Nawet temperatury nie mogą mieć wyższej.
A teraz wielka niespodzianka.
Mm.
Panie i panowie, oto bracia Amal i ich sławny numer trzy ślepe myszki.
A? Kurczę.
O. A? Hmm? Chciałem się tylko upewnić, czy widzisz to, co ja.
Szejk Ali Zaman zadecydował, że bracia będą przygotowywać się do meczu z Hydrą z dala od kamer telewizyjnych. Czy jest pan zadowolony ze swojego nowego nabytku?
Tak zadowolony, że pozwoliłem braciom wybrać dowolne numery.
Numer jeden? Myślałem, że tylko bramkarze noszą numer jeden.
Aziz, Akbar, Alam, dostajecie chyba wszystko, czego chcecie. Jak to możliwe?
Jesteśmy najlepsi!
A co myślicie o meczu przeciwko Hydrze?
Nie mamy żadnych obaw!
Proszę jeszcze o parę słów.
Eee, nie mamy żadnych obaw. W końcu co trzy głowy to nie jedna. Trzech geniuszy futbolu. Doskonale rozumieją się na boisku, nie mówiąc ani słowa.
Nie możemy się już doczekać, by zobaczyć ich w akcji.
Oni mają zdolności telepatyczne.
Tak, ich strategia to komunikacja bez słów.
Nie pamiętam tak wysokiej frekwencji na stadionie w Dubaju. Niestety sułtani przegrywają jeden zero, a czas leci nieubłaganie.
A propos frekwencji, na trybunach są dziś Supa Strikas, główni pretendenci hmm. do mistrzostwa. Bracia Amal doskonale rozgrywają akcję.
O, niesamowite! To wyglądało, jakby przewidział lot piłki.
O, nawet na nią nie spojrzał!
A jego głowa jest taka malutka.
Hmm.
O, wszyscy trzej bracia zdobyli dzisiaj gola. Myślę, że sułtani mogą się liczyć w walce o mistrzostwo.
Mam wrażenie, że oni czytają sobie w myślach. No wiecie.
Trenerze, mam nadzieję, że dostaniemy wycisk na treningu. A? A!
O. A? Przedstawiam naszych własnych braci Amal. Są nie do odróżnienia i komunikują się ze sobą telepatycznie.
Ej, to nie fair!
Ha?
A? A? O! Jak oni to robią?
A? Ktoś tu stosuje niedozwolone sztuczki. Hej, Matador! Co się kryje za tą waszą telepatią? Trenerze?
W tych maskach znajdują się słuchawki i mikrofony. A same maski wykonano z dźwiękoszczelnego materiału.
Hej, Joe! Pokaż, jak grają bracia Amal.
Ojej, miałem wrażenie, że on jest w mojej głowie.
Biegnę do ciebie, Nord. Tu jestem, stary.
Ha? No nie. Jeśli bracia Amal porozumiewają się telepatycznie, to mamy poważne kłopoty. Ha? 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 Ha?
Genialne! <laughs> Świetna zabawa! To będzie zabawne dopiero, gdy jutro uda nam się wygrać. Tak, to prawda.
Braci Amal znaleziono na boisku w małej wsi zagubionej pośrodku pustyni. Poza podartym ubraniem cały majątek trzech sierot stanowiła piłka futbolowa.
Skoro nie pokonaliśmy ich na treningu, jak zrobimy to w czasie meczu?
No właśnie, musimy wcześniej znaleźć jakiś sposób.
Dosyć tego! Dziś wieczorem potrzebujecie jedynie R i R.
Rock'n'rolla!
Relaksu i jeszcze raz relaksu.
Gdzie nauczyli się tak grać w piłkę, tego nikt nie wie, ale bracia odmawiają występowania osobno. Nie rozstają się też ze swoją ukochaną piłką.
Hmm.
I jak podoba wam się w Dubaju, drodzy Supa Strikas?
A! Ten telewizor do nas mówi. To chyba jakieś czary.
<laughs> Wcale nie, drogi Klausie. To tylko zwykła wideokonferencja.
Przecież wiem.
Ach, witaj, trenerze. Chciałbym zaprosić całą waszą ekipę na przyjęcie dziś wieczorem.
Mm. Przyjdziemy z wielką przyjemnością.
Mm. Zapraszam więc na mój jacht. Do zobaczenia.
Dobrze, że zawsze mam ze sobą strój do tańca.
Haha, no to jednak będziemy dziś mieć rock'n'rolla, nie? Haha, rock'n'roll! <clears throat> No to ja już pójdę.
Hej! Supa Strikas, możemy zrobić kilka zdjęć? Bardzo proszę.
Hej, to bracia Amal! Właśnie przyjechali!
Chodźmy!
Hej, chyba już nie jesteś gwiazdą, amigo.
Hu, tak to jest, jak stajesz obok mnie.
Ba, wejdźmy już do środka.
Hasta la vista.
Nie? Co tam się znowu dzieje?
Bardzo prosimy, tylko raz!
Tak! Zróbcie numer trzy ślepe myszki!
Skoro tak bardzo prosicie.
A?
Przekonamy się, czy to nie jest oszustwo. Hmm.
Ha! Ha! Ja! A! Ha? O! Ha! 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 A!
Hm.
Widziałeś to? Ci goście czytają w swoich myślach.
Wezmę to, i to, i jeszcze to.
Hej, bracie, masz dziś niezły apetyt.
Zawsze dużo jem, gdy się denerwuję.
Hej, Joe, naprawdę sądzisz, że oni są w stanie czytać w swoich myślach?
Hm, tak, sam chciałbym być telepatą. Wiedziałbym wtedy, co oni knują.
Cyfra trzy jest ważnym symbolem w wielu kulturach. Bracia Amal urodzili się, by wygrywać.
Hej, zrelaksujmy się trochę przy telewizji.
Niesamowici bracia Amal wydają się nie do pokonania.
Widzisz? To jest znak!
Lepiej zmień już kanał, Klaus.
Najlepsze przepisy zawsze składają się z trzech składników, które z powodu...
W ciągu trzech ostatnich dni front burzowy...
Należy jeszcze omówić trzy kwestie, które...
To znak!
Chłopaki, nie będę się stresował przez jakieś tam głupie znaki. Musi być sposób, by ich pokonać.
Spokojnie. Będziesz miał jeszcze cały mecz, by go znaleźć. Ale zajmiesz się tym jutro. Obiecaj mi, że teraz dobrze się wyśpisz.
Ech, obiecuję.
Witamy państwa z Dubaju. Strasznie tu gorąco, prawda, Brendo?
Święta racja, ale jeszcze goręcej jest teraz w szatni Strikas. Ciekawa jestem, jaką strategię przygotowali, by zatrzymać najsłynniejsze trojaczki na ziemi.
Jestem chyba jedynym bramkarzem na świecie, który gra z numerem cztery. Mam nadzieję, że jesteście tego warci.
Ja też. Gdy wydaję takie sumy, oczekuję też dobrych wyników.
Czy kiedykolwiek cię zawiedliśmy, trenerze?
Zobaczymy, jak obrona Supa Strikas jest przygotowana do zatrzymania braci Amal.
Czas, by rozwiązać tę zagadkę raz na zawsze.
Mecz zaczął się kilka minut temu, a Supa Strikas już sobie nie radzą.
Coraz śmielej poczynają sobie sułtani.
Jak powiedział Aziz, co trzy głowy to nie jedna.
Niestety zawodnicy Strikas dzisiaj grają zupełnie bez głowy.
Gol!
Jest!
Sułtani wychodzą na prowadzenie.
Nie mamy szans, Shaker. Jak można zatrzymać kogoś, kto posługuje się telepatią?
Jeśli istnieje jakiś sposób, to go znajdziemy.
Nawet moje oczy Rysia nic nie widzą, stary.
Ha?
Hmm. Jeśli jesteś telepatą, to po co dajesz znaki rękami? A? Z tego co widzę, to gesty wykonuje tylko jeden z braci. A? Chyba znalazłem klucz do tej zagadki. Chłopaki, obserwowałem ich w czasie meczu z Hydrą, podczas treningu i gdy robili ten swój numer Trzy ślepe myszki. Ale koncentrowałem się nie na tym, co trzeba.
Co masz na myśli?
Na jachcie widziałem, jak dwaj z nich zderzyli się głowami. Jeśli porozumiewają się telepatycznie, to powinni byli przecież tego uniknąć.
Masz rację, stary. Ich mózgi prawie się stykały, a mimo to telepatia nie zadziałała.
To nie żadna telepatia, tylko kilka dobrze wyuczonych schematów. Jeden z nich zawsze decyduje, co mają robić.
Myśleliśmy, że walczymy z trzygłowym wężem, a,
Tak naprawdę to trzy węże, ale z jedną głową. <laughs>
Ha, udało im się oszukać cały świat, bracie. Cały świat!
Ale jak ustalimy, który z nich jest szefem?
Ha, mam już pewien pomysł. Zaufajcie mi.
Zobaczymy, jak Supa Strikas poradzą sobie w drugiej połowie.
Ten z numerem jeden?
Właśnie tak. Jeśli będziemy go dokładnie kryć, to zwycięstwo mamy w kieszeni.
Strikas skoncentrowali się na jednym z braci Amal.
E? Ach. Ach. Ja. Ja. Ja!
Gol! Sułtani są dzisiaj nie do zatrzymania.
Supa Strikas przegrywają już dwa do zera. Skoncentrowali się na kryciu tylko jednego gracza.
Jak mogłem się pomylić? Widziałem go. Widziałem. To był numer jeden. A może... Nie wiem.
Bądźcie ostrożni. Luźny Joe się domyśla. Po następnej bramce zamieniamy się. E? E? Zamiana miejsc. Pamiętacie?
<laughs> Nie ma mowy. Nie tym razem. Uwaga na numer dwa!
Nie możemy sobie pozwolić na utratę gola. Kryjcie go!
Sułtani walczą o trzecią bramkę.
Gol! O, co za akcja! Od dawna zanosiło się na trzecią bramkę dla sułtanów.
Kapitanie, musisz mi zaufać. To był numer dwa. To on jest mózgiem. Spójrz uważnie. Nie widzisz czegoś? No nie wiem. Ha?
Czegoś dziwnego?
Jak mogłem to przegapić? To jest to! Zmylili mnie, wymieniając się koszulkami!
W tym ich gangu jest tylko jeden geniusz.
Naprawdę szczwane z nich lisy. Ach, musieli wymienić koszulki podczas przerwy. Pozostaje zgadnąć, który jest który.
Jest jeden sposób, żeby złapać węża, wywabiając go z jego kryjówki. Oto co zrobimy. Posłuchajcie, Meciu.
Co robią gracze Supa Strikas?
W rozpaczliwej sytuacji podejmują rozpaczliwe decyzje.
Supa Strikas bawią się z jednym z braci na środku boiska.
Wygląda na to, że braciom Amal to się nie podoba.
Co się stało z braćmi Amal?
Mamy cię!
Uuu, piękna bramka, ale czy Supa Strikas zdołają odrobić straty?
Ładną masz koszulkę. Może się zamienimy?
Koszulkę?
Ty i ja.
Ja... Jakim cudem odgadłeś?
Dobrze was obserwowałem.
Gracze Supa Strikas znów skoncentrowali się na jednym z braci.
Zróbcie coś! Zróbcie coś! No zróbcie coś!
I gol!
Coś takiego! Supa Strikas całkowicie odwrócili losy meczu.
Udało im się w pełni unieszkodliwić braci Amal.
Shaker strzela bramkę wyrównującą!
Kto by się tego spodziewał? Nie pamiętam gorszego meczu w wykonaniu braci Amal.
Plan Supa Strikas, by kryć tylko jednego z braci Amal, działa idealnie. Nareszcie!
Tak, tylko jeden z braci jest geniuszem i kieruje grą. Czyżby ich umiejętności telepatyczne były wielką mistyfikacją?
Czuję się wystrychnięty na dudka.
Bracia Amal grają teraz gorzej od juniorów. I kolejna bramka!
Hej! El Matador strzela gola na cztery do trzech!
Piękne podanie, Joe!
Przepraszam bardzo. Nieźle jak na czwartego najdroższego gracza ligi.
<laughs> Myślę, że bardzo niedługo znowu będziesz numerem jeden, El Matador.
Nie chcę was tu więcej widzieć! Nie gracie już w moim zespole! Jesteście zwykłymi oszustami!
To jego wina!
O, o, o. <laughs> Moje gratulacje, Joe. Rozwiązałeś zagadkę.
<laughs> Tak? Jak na to wpadłeś?
No powiedz!
A? Dzięki oczom Rysia.
Sprawdzimy zaraz, jak to jest z tą telepatią. Rasta, jaką kartę trzymam w ręku?
Czwórkę kier, brachu.
O rany, masz dar, Rasta! Jesteś telepatą! To nie do wiary! Spróbujemy z następną kartą?
O, czuję, że to będzie bardzo długi lot.